Ogromnej wagi. Przecież żadna ustawa sejmowa, rozporządzenie ministra czy uchwała jakiegokolwiek gremium nie nakłada obowiązku bycia honorowym człowiekiem. A jednak honor jest wartością nieoszacowaną, zawartą nie w przepisach prawa, lecz w kanonach moralności człowieka. Jeśli uznamy, że prawo spisane, w tym przypadku sejmowa ustawa o prawie łowieckim, to tylko minimum porządku prawnego, wyodrębniony z obszernej moralności myśliwego, to akt ślubowania myśliwskiego, pominięty w przepisach, staje się podstawowym wyznacznikiem naszego uczestnictwa w łowiectwie. Bo właśnie w tym momencie, podczas ślubowania, nowo przyjęty członek Polskiego Związku Łowieckiego uroczyście i publicznie ślubuje, że ręczy swoim honorem, że z własnej woli przyjmuje na swe barki określone obowiązki i z własnej woli zobowiązuje się do przestrzegania określonych zasad. Prawo do decydowania o życiu lub śmierci zwierzyny to wielki przywilej. Nie dziwi zatem, że powierzenie tego prawa myśliwemu poprzedzone jest tym, że myśliwy poręcza swoim honorem, że przestrzegać będzie kanonów, według których przywilej ten jest realizowany. Kolego, proszę o wystąpienie.
I z opiekunem. Do ślubowania. Tak? I będziesz powtarzał za mną. Przystępując do grona polskich myśliwych, ślubuję uroczyście
Przystępując do grona polskich myśliwych, ślubuję uroczyście
przestrzegać sumiennie praw łowieckich,
przestrzegać sumiennie praw łowieckich,
postępować zgodnie z zasadami etyki łowieckiej,
postępować zgodnie z zasadami etyki łowieckiej,
zachowywać tradycje polskiego łowiectwa,
zachowywać tradycje polskiego łowiectwa,
ochraniać przyrodę ojczystą,
ochraniać przyrodę ojczystą,
dbać o dobre imię łowiectwa i godność polskiego myśliwego.
dbać o dobre imię łowiectwa i godność polskiego myśliwego.
Stawisz?
Na chwałę polskiego łowiectwa bądź prawym myśliwym, niech ci burdaż i koledzy.
Proszę podziękować opiekunowi.